No hej, w wąwozie Myśliborskim jestem w tej chwili i tutaj po ostatnich wichurach wciąż jeszcze, czy z tamtego roku, ale wciąż jeszcze taki wiatrołom jest. No robi to wrażenie, jak się tutaj jest. Na filmie tego absolutnie nie widać w tej skali. W skali po prostu zniszczeń. No, szok. Jak to musiał być tu huraganowy wiatr. Tuż hubami obrośnięte. Od wschodniej strony zejście do wąwozu Myśliborskiego. No mało uczęszczane. Mało uczęszczany szlak generalnie. No widzę, że leśnicy go już oczyścili. Schodzimy. Fajna, fajna miejscówka. Taka typowa dla Dolnego Śląska. Nie będziemy aż tak długo kamerować. Ale o, tu już takie typowo duże skały. Chłodna bryza od strumienia. Jesteśmy praktycznie szybko w sercu wąwozu. Rezerwat przyrody Wąwóz Myśliborski. Na razie.